Nietrafiona miłość. Przychodził do niej i w dzień, i nocą, na parę godzin do niej wracał, aby jak złodziej wykradać miłość i w obietnicach się zatracać. Ona czekała go radośnie, chociaż wiedziała, że gdzieś daleko ma rodzinę, dzieci i żonę i tam też ktoś na niego czeka. Ale miłość była tak gorąca, że wierzyła w każde jego słowo, że ją kocha, że tęskni, że czeka, żeby życie ułożyć od nowa. I kochała go miłością wielką i czekała w noce nieprzespane, czy zadzwoni, przybiegnie, utuli. Teraz wie, że to wszystko przegrane. Wie, że przyszło bolesne rozstanie. On, że odejść musi, powiedział, że rodzina, że dzieci, że żona, że to w życiu radosny był przedział. Przepłakała wiele dni i nocy, bólu w sercu zdławić nie mogła, zanim wreszcie tą miłość zrozumiała, że tak bardzo się na niej zawiodła. Pozostały tylko wspomnienia tej miłości namiętnej, gorącej i czekała, aż czas się odmieni, kiedy znowu zaświeci dla niej słońce. Że pokocha kogoś prawdziwie, bez obietnic, które niespełnione, i przeżyje życie szczęśliwie, że na zawsze zostanie czyjąś żoną.